Zobaczcie, jak wasz pies genialnie chodzi na smyczy. Bardzo ładnie psy od siebie ściągają, papugują. Super! Fado! Widzicie? Luźna smycz. Pies nie ciągnie. Spacer może być przyjemnością. Jest super. Takie grzeczne pieski. Teki, wróć! Do mnie! Dobry pies, brawo! Idziemy. Dobre pieski. Super. Auć. Super pieski. Chodź. Fado, no. Takie misie jesteście. Idziemy. Raz, raz. Tak jest, Fado. Roxy.